To nie chodzi o to, że ja się chcę popisywać. Te ziemniaki będą kosztowały dziesięć euro. Nie ja płacę na szczęście. Poza tym pamiętajcie, że to jest dziesięć euro, ale tam jest kilogram. A kilogram jest dokładnie na sześć osób.
Tak. Chyba że ktoś dojdzie jeszcze.
Chyba że ktoś dojdzie, to wiesz co, moja żona, moja żona dochodzi późno, więc...
Niespodziewanie.
Zaczęło się od rozmowy z kolegą. Jadłeś już te słynne papas arrugadas? Ja mówię, jadłem. On mówi, no i co, no i co? Ja mówię, co? No, no ziemniaki jak ziemniaki. On mówi, jak to ziemniaki jak ziemniaki? To jest słynne papas arrugadas i, i ty mówisz, że to takie, takie nic? Bo właściwie to w tych restauracjach kanaryjskich nie oszukują. Oni po prostu nie mówią całej prawdy, bo papas arrugadas... Czekajcie, sprawdzimy, jak to się po hiszpańsku. Czy to będzie, jak to, czy ja to dobrze wymawiam?
Papas arrugadas.
Papas arrugadas. No to tak się mówi, zapamiętajcie, papas arrugadas. I te papas arrugadas to nie jest gatunek ziemniaka, to jest po prostu sposób gotowania. Arrugadas po hiszpańsku znaczy pomarszczone. <laughs> Pomarszczone tylko i wyłącznie. A zmarszczyć można wszystko, <laughs> zwłaszcza jak się jest przedsiębiorczym i pomysłowym. Pierwotnie właśnie te właśnie kanaryjskie pomarszczone ziemniaczki po prostu gotowano w ten sposób, że one się marszczyły, ale robiono je z papas negras, albo z papas bonitas, albo z, z innych gatunków tych a, a, z najstarszych, które przywiózł Kolumb. Tak, Kolumb przywiózł z Peru dwadzieścia parę odmian takich klasycznych ziemniaków hiszpańskich, małych, charakterystycznych, które świetnie się spisują w uprawach e, i klimatu, i, i gleby kanaryjskiej. I teraz przechodzimy do wielkiego kulinarnego plot twista. W restauracjach na Kanarach często podają wam papas arrugadas, pa, pa, przepraszam, papas arrugadas e, jako papas negras. Ale to prawie nigdy nie są papas negras. Po pierwsze dlatego, że są bardzo drogie, po drugie dlatego, że są sezonowe. I nie zawsze są. Nawet jak ja byłem w markecie, to już była jakaś taka resztka, ale ja je jadłem i zaraz wam o tym opowiem. Ja pytałem wielokrotnie kelnerów w restauracji i już zacząłem mieć nawet satysfakcję z tego, ponieważ zauważyłem, że jest pewnego rodzaju prawidłowość za każdym razem. Kiedy ja się pytałem, czy oni te ziemniaczki mają zrobione, znaczy inaczej.
Czy oni te papas, papas arrugadas to są zrobione z papas negras? I za każdym razem była odpowiedź: o, lo, lo siento, no, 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 no. Więc my zrobiliśmy wszystko jak trzeba. Najpierw poszliśmy do sklepu z Kasią, kupiliśmy oryginalne papas negras dziewięć siedemdziesiąt za kilogram, rozumiecie? Nie tanio, nie? No jest mój barato, <laughs> ale efekt piorunujący. Jak mnie raz ktoś zapyta, jeszcze raz mnie zapyta, czy jadłem papas arrugadas, to powiem tak, ale te prawdziwe papas arrugadas. I powiem wam, no smak jest nie do opisania. Aksamitne, kremowe, nie wiem, takie z wyraźnym posmakiem e, wulkanicznej ziemi. <laughs> Gdybym miał robić marketingowy opis do karty, to tak bym napisał. Nie wiem, jak smakuje wulkaniczna ziemia, ale, ale napisałbym, bo to wiadomo, że to, to chwyta. Zresztą widziałem na winach opis, że właśnie wina mają posmak tej wulkanicznej ziemi robione tam na Teneryfie. A ja tamtej ziemi, no mówię, no jeszcze nie zdążyłem zjeść, ale jak zjem, to wam powiem, czy to się zgadza z opisem. W każdym razie, gdybym miał znaleźć jedno słowo opisujące ziemniaczki papas negras, powiedziałbym ambrozja.
Nie, no tu jemy, Kasia, no co ty.
Idzie po krzesło.
Właśnie, już pomogę ustawiam.
Sześć, proszę.
Sześć.
Te ziemniaczki to fenomen Teneryfy. Ktokolwiek tu był, to pewnie już się z nimi spotkał. Małe ziemniaczki podawane z mojo rojo albo z mojo verde, czyli z czerwonym albo zielonym sosem. Gotowane w wodzie morskiej kiedyś. Teraz przepis mówi, że na kilogram ziemniaków litr wody i dwadzieścia pięć deko soli. I gotujemy dwadzieścia pięć minut, następnie zostawiamy, żeby reszta wody odparowała. W tym czasie powinny się już wystarczająco zmarszczyć. Że teraz tak, dwadzieścia minut, a reszta musi się dogotować jakby już yy, pod pokrywką.
Tyle wody, ile waży.
Dojść, żeby się skurczyć, żeby być arrugadas. Już mamy chujowy.
Nie, nie.
Bo ma się... Nie, bo do, dobór garnka powinien być taki, żeby do połowy były zanurzone papas. Rozumiesz?
Aha, no to zmień wino.
Ale nie mamy garnka innego.
Za szkłem w supermarkecie.
A, to może ja też nawet nie, niespecjalnie byłem w stanie znaleźć, bo nie tego szukałem, nie?
No, ale wiesz, o co chodzi.
Co ciekawe, nie tylko ziemniaki zrobiły e, ten wieczór. Bo wyobraźcie sobie, że mój przyjaciel dobrał do nich wino. Najpierw do śledzia separował, e, znaczy separował, <laughs> sparował, chciałem powiedzieć, bo to się nazywa paring, przepraszam, paring się nazywa, że co się z czym pije, co się z czym je, więc on do śledzia sparował wino.
To jest dla mnie przyjemność, jeśli ktoś potrafi docenić sherry.
Docenić.
I teraz tak, moim zdaniem weź sobie łyczek tego wina, wiesz, tak jak w pairingu po prostu robimy. No i teraz zjedzmy po rybce. Kurwa. Jest idealna do tego wina.
Śledź z tym winem, polecam. Sherry ze śledziem. Tym byśmy tam mieli jakąś rybkę, to chyba nie był śledź, ale naprawdę smak wspaniały.
Mm.
A ta rybka jest pyszna.
To jest pyszno.
A winko się zrobiło prawie że słodkie, prawie że delikatne, delikatuśne.
Potem do papas negras yy, sparował, zrobił pairing wina. Wyobraźcie sobie, jedliśmy ziemniaczki. Znaczy Beatka zrobiła jeszcze jakieś tam coś tam żeberka. Mówi, jak to ziemniaki same będziemy jedli? Więc na wszelki wypadek zrobiła, ale powiem wam, że te ziemniaczki są tak dobre, że to te, te, te żeberka tam zostały. Na drugi dzień dopiero żeśmy je na śniadanie zjedli. W każdym razie kolega sparował do tych ziemniaczków wino miejscowe, e, robione z miejscowego szczepu listan negro. Te winogrona rosną wysoko w górach, gdzie warunki są tak ekstremalne, że każda butelka tego wina to jest właściwie cud natury.
Bo, że jest takie, wiesz,
Tak, zupełnie inny smak ma.
a ja dałem to wino najbardziej owocowe, najbardziej takie, yy, no nawet kwasowe, ale niekoniecznie.
Dosyć, dosyć lekko jest.
No mi, ja, ja bym dała cztery razy mniej soli.
Ale po,
A ona już to wykumała i po prostu spod palca mi zgarnęła.
I tak siedzieliśmy sobie z przyjaciółmi, jedliśmy, piliśmy, było przyjemnie, snuliśmy plany, oczywiście plany kupienia tu na Teneryfie mieszkania. No problem w tym, że na plany no to trzeba mieć kasę. A żeby kupić coś i żeby mieć kasę, to najpierw trzeba sprzedać coś i wtedy ma się kasę. Więc w następnym odcinku ja rozpocznę sprzedawanie mieszkania w Polsce i jeżeli ktoś ma wolny pokój, to w następnym odcinku powiem wam, kiedy się do was wprowadzę. <laughs> I, i pamiętajcie, że jeden pokój to może nie wystarczyć jednak, bo ja mam cały czas ze sobą pudła nadziei.
With you, the sun is shining twenty-four seven. 'Cause when we're together, it feels like we're in heaven. If it will get dark, you'll be my million stars. I know I can lean on you. Ooh, you catch me like.
Bo teraz czas na kulinaria i historia o artystach, którzy gotowali w hotelowych umywalkach. I ona jest tylko dla was, dla patronów. Jak
Wiecie, w czasach komuny tylko nieliczni mogli wyjeżdżać za granicę. Do tej grupy nielicznych należeli między innymi artyści, sportowcy, artyści. I wśród nich były